Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jarek i w ten piękny, słoneczny dzień zapraszam Was na jeszcze jedną prezentację. Przyszła do mnie przed samymi świętami paczka z Thorgalami, jak możemy zobaczyć. Oczywiście rachunek do opłacenia, bo nie mogło być inaczej. No i też e, oczywiście jest ona zapakowana, więc szybko otworzymy i pokażę Wam, e, jak się prezentują e, najnowsze tomy tejże serii od wydawnictwa Hachette. Jesteśmy na bieżąco ze wszystkim. Mam nadzieję, że się nie uszkodziły, jak to już miałem raz taki incydent, ale chyba nie. Tu jeszcze weźmiemy, odetniemy. Zawsze taka folia, mniej lub bardziej, ale czasami się przydaje, prawda? Więc dobra, mamy to. I mamy dwa kolejne tomy. Tom trzydziesty czwarty i tom trzydziesty piąty. trzydziesty czwarty prezentuje nam się właśnie w taki oto sposób. E, mamy grafikę, piękna grafika, bardzo fajna. To jest jakaś taka rzeźba chyba, tu mamy Thorgala pewnie z bliskimi. No ale nic, otworzymy i zobaczymy, jak się prezentują. Jeśli chodzi o grzbiety i same rogi, to widzę, że tutaj nic się nie uszkodziło. Tu wszystko jest ok. Natomiast sam tom, no mówię, tu już zaraz do czterdziestego tomu dojdziemy i zaczną się nowe tak jakby przygody Thorgala. Ale otwórzmy, zobaczmy, jak się prezentuje zawartość. No pięknie. To już czasem widać, że te w późniejszych etapach rysunki, ja to muszę zacząć nadrabiać trochę, prezentują się wyśmienicie. No i mamy też oczywiście dwa tysiące trzynasty już tutaj w tym wypadku rok i kulisy. Dodatkowa ta treść, która zawsze jest nam dawana. A na końcu mamy też i kalendarium, więc to jest ten tom i oczywiście ta grafika. Więc trzydzieści cztery odhaczamy i tom trzydziesty piąty. Jeszcze tylko nie sprawdziłem, jak się <clears throat> nazywa ten tytuł. Tutaj mamy Kal Aniel, a tu mamy Szkarłatny Ogień. <clears throat> Tak nam się prezentuje ten tomik. O, tu jakaś taka dość nietypowa grafika. Bardziej oszczędna bym powiedział. Nie wiem, z czego ona była. Ja mówię, nie czytam na bieżąco. Jestem chyba na trzynastu czy na osiemnastu tomach dopiero. Niestety mam te zaległości. Jeśli chodzi o grzbiety, tu widzimy, że już jest zdecydowanie lepiej. Tu już te przesyłki nie dochodzą w taki sposób. Od razu zobaczmy sobie tą samą grafikę. No i tak się nam ona prezentuje.
To spoko, no nie powiem, ale wiadomo, wiemy jak jest. Jednak wolałbym coś może mm, bardziej... Użycie określenia ambitnego chyba nie jest na miejscu, no ale myślę, że mnie zrozumiecie. No i tutaj w ogóle już no, jest, naprawdę, to są różnice mocno zauważalne, jeżeli mówimy. I ten papier cały czas, który jest bardzo, bardzo dobrej jakości. Naprawdę świetna sprawa. Tu trzeba przyznać, tu widzę, jest jedna czysta kartka. No w taki sposób to zostało załatwione. Jest tu szycie, ale nie, nie, nie ma tragedii, bądź co bądź. Rok dwa tysiące szesnasty i tak się nam prezentują te dodatkowe treści. I tu mamy biografię Xaviera Dorissona, proszę bardzo. Gość, który stworzył między innymi Undertakera, więc mm, też prezentuje się to zacnie. Więc Thorgal, kolejny tomik mm, razem z grafiką i tutaj też oczywiście e, razem z grafiką. Z mojej strony tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Oczywiście zachęcam, abyście kliknęli subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Możecie też wesprzeć, gdybyście chcieli mój kanał, bo jest taka opcja, a także skomentujcie, polubcie i przede wszystkim udostępnijcie, aby dotarło też do innych, że kolejne tomy od wydawnictwa Hachette pojawiają się na naszym rynku. Więc dziękuję Wam bardzo, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
Tata.